Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, Wielki Piątek, jedyny dzień w roku, gdzie Kościół nie sprawuje Eucharystii. W centrum tego dnia jest krzyż, misterium krzyża, męka i śmierć naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chrystus wyrusza z pałacu namiestnika rzymskiego Poncjusza Piłata w ostatnią ziemską drogę na Golgotę, drogę krzyżową, Via Dolorosa. Bierze na swoje ramiona krzyż, aby odkupić człowieka, aby odkupić moje i Twoje grzechy. Droga krzyżowa jest drogą zapomnienia o sobie samym, drogą prawdziwej miłości, mówił kardynał Józef Ratzinger w rzymskim Koloseum w 2005 roku. To droga, na której Chrystus nas poprzedza i prowadzi do ziarna pszenicy, które wpadłszy w ziemię obumiera, aby wydać plon stokrotny. Prowadzi nas do daru Najświętszej Eucharystii. Bo przecież męka Chrystusa na krzyżu to jest Eucharystia, którą sprawujemy. Eucharystia jest celebracją tego, co się dokonało na drzewie krzyża. Chrystus odkupił człowieka. Chrystus wszedł w tajemnicę miłości, którą przygotował dla niego Ojciec. I jak przypomni nam święty Paweł, Chrystus stał się dla nas posłusznym we wszystkim, oprócz grzechu, i stał się posłusznym aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu. I kiedy Chrystus Pan wyrusza w drogę krzyżową, towarzyszą temu niezwykłe spotkanie. Spotkanie z Matką Najświętszą Maryją, której serce zostało przebite mieczem boleści. Spełniła się przepowiednia Symeona, kiedy mały Jezus został ofiarowany w świątyni, a Twoje serce miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Szymon z Cyreny, który został przymuszony do dźwigania krzyża. Weronika, która chustą otarła twarz Jezusowi. Niewiasty jerozolimskie, które płakały nad losem Jezusa. Te wszystkie spotkania były niezwykłe. Każde było w pewien sposób osobiste. Także moje i Twoje spotkanie z Jezusem na drodze krzyżowej jest osobiste.
Kiedy patrzę na ukrzyżowanego, kiedy łączę się z tajemnicą Chrystusowego krzyża, kiedy jestem gotowy razem z Chrystusem złożyć samego siebie w ofierze Panu Bogu, oddać siebie całkowicie, moje serce, mój rozum, wszystkie moje zmysły dla Pana Boga. To wszystko oznacza misterium Wielkiego Piątku. I wreszcie, kiedy Chrystus został przybity do drzewa krzyża, ostatnie słowo, które wypowiedział, wykonało się, dokonało się dzieło zbawienia świata, dzieło odkupienia człowieka. Ewangelista nam relacjonuje, od godziny 6 mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Około godziny 9 Chrystus umiera na krzyżu. 9. godzina dnia to godzina 15, godzina Bożego Miłosierdzia, godzina męki Jezusa Chrystusa i ona nie jest przypadkowa, bo wiemy, że w tym czasie było przygotowanie do święta Paschy. I kiedy w świątyni jerozolimskiej zabijano baranki na święto Paschy, kiedy ta krew spływała przez ołtarz na całą świątynię jerozolimską, wtedy na Golgocie umierał prawdziwy baranek paschalny, Jezus Chrystus. I to właśnie krew Chrystusa spływająca z wysokości krzyża zgładziła moje i twoje grzechy. Bóg wykupił nas z niewoli grzechu, abyśmy nie byli niewolnikami, ale abyśmy byli prawdziwie synami. Bóg w męce Jezusa Chrystusa nas usynowił. Zaprosił nas do udziału w swoim życiu, abym nie był niewolnikiem, ale człowiekiem wolnym, bo ku wolności wyswobodził mnie Chrystus. Dziękujmy Wielki Piątek za dar Chrystusowej męki, za Jego trud, za Jego miłość do każdego człowieka, do Ciebie i do mnie. Odszedł pasterz nasz, co ukochał lud. O Jezu, dzięki Ci za Twej męki trud. Szczęść Boże wszystkim.